Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj był plan trochę inny, mieliśmy jechać na rzekę, poszukać trochę kleni, ale niestety woda pośniegowa poszła, te rzeki poszły do góry, jest strasznie brudna i postanowiliśmy skoczyć na łowisko, w którym myślę, że uda nam się złowić ciekawe okonie. Łowisko jest w połowie odmarznięte, także ciekawe też wyzwanie dla nas. Myśleliśmy, że jednak będzie wszystko skute i nici z tego wyjazdu. Tutaj okazało się, że mamy pole do popisu. Wykorzystamy trochę ten czas, porzucam za okoniem. Wziąłem dwie wędki, jedna to będzie klasyczny jig, czy jakiś tam jig rig, mała czeburaszka, a drugą wędkę uzbroję typowo pod dropshota. Jest zima, także te ryby też są trochę mniej aktywne. Myślę, że dropshot może tu okazać się naprawdę bardzo skuteczny, ale co przyniesie dzień, to zobaczycie. Zabieram się za łowienie, bo czas nam już ucieka, dni są bardzo krótkie. Więcej pewnie o łowieniu jeszcze powiem wam w międzyczasie. Także chodźcie, zapraszam was na łowisko.
You fall behind. You lost your aim, can't clear your mind.
Tak jak już wspomniałem, jedną wędkę wiążę na dropshota. Do tego zastosuję klasyczne ciężarki wolframowe. Są akurat ciężarki z Selecta. Naprawdę bardzo fajny produkt. Macie w bardzo przystępnej cenie dwa ciężarki w różnych gramaturach. Zacznę od 10 gramów, zobaczę jak to też z głębokością, jak to się układa. Zestaw mam wstępnie związany. Haczyk zdążyłem już przywiązać do fluorokarbonu. Fluorokarbon to jest 0,22 na okonie, myślę, że grubość, która w zupełności wystarczy. I ja raczej jestem zwolennikiem wiązania ciężarka do końca. Są też te zaciskowe ciężarki do dropshota, ale wolę mieć pewność, że nie zgubię tego ciężarka i w razie czego faktycznie przy jakiejś, nie wiem, czy większej rybie, czy czymkolwiek innym ten ciężarek zostanie na fluorokarbonie. Zacznę sobie od takiego powiedzmy odcinka 60 cm. To zawsze raczej wiążę troszkę dłuższy kawałek, żeby właśnie móc dostosować tą głębokość. Więcej niż 60 cm w wodzie stojącej raczej nie używam, chyba że łowię na bardzo dalekim dystansie, gdzieś tam może bardzo głęboko, to wtedy kombinuję. Ale takie, no powiedzmy też 60-65 cm myślę, że będzie ok. Później będę sobie troszkę schodził niżej. Jak trzeba będzie dowiązać dłuższy odcinek, to zawsze tu możecie to odciąć, dowiązać kawałek innego fluorokarbonu i też wszystko się będzie zgadzać. Zakładam przynętę na haczyk i pierwsze rzuty. Zacznę od takiego typowego okoniowego koloru, to jest taki lekko fioletowy, brązowy kolorek. Bardzo łowny kolor i przy okazji też bardzo łowna przynęta, czyli Select Snack. Powinien to być naprawdę dobry wybór na tą porę roku, tym bardziej, że woda też jest bardzo czysta, jak to ma zawsze miejsce zimą, jesienią, ta woda się klaruje na tych zbiornikach z stojącą wodą, więc no, warto używać czegoś ciemniejszego, trochę bardziej naturalnych kolorków. Zobaczymy.
You can't keep up, you fall behind. You lost your aim, can't clear your mind.
Taki mądry Szwed kiedyś powiedział, że tam szwedzkiego pochodzenia to on nie był, no ale nieistotne. Wytłumaczył, o co chodzi z dropshotem. Dropshot to jest metoda bardzo statyczna i tak naprawdę najlepiej jest rozpocząć łowienie od jakiegoś jiga, zlokalizować, gdzie są te okonie, a później dropshotem wyławiać te większe, te bardziej, nazwijmy to, nieaktywne, bo raczej jest tak, że często te małe okonie są dużo szybsze, dużo aktywniejsze, a te większe gdzieś tam sobie pływają na obrzeżach i dlatego dropshot jest często bardzo skuteczny pod duże okonie. No ale najpierw trzeba znaleźć, gdzie one stoją, a póki co rzucam trochę tym dropshotem, niewiele się dzieje, więc zaraz wyciągnę ten rzut, tu już jestem blisko krzaków. Założę na chwilę jakąś czeburaszkę z gumką, zobaczę, czy w ogóle jakiekolwiek małe okonie nawet tu stoją. Bo jak będą stały małe, to duże też będą stały. Także zmieniam zestaw i zaraz wracam. Jak ja kocham zimowe łowienie. Jesteś tak ubrany, że ruchy są ograniczone, w ręce zimno. I to tak właśnie wygląda.
Co na haczyk?
No haczyk małego krakena założę, tak najmniejszy rozmiar, czyli raczka. Ogólnie okonie lubią raczki, a zimową porą też się sprawdzają takie przynęty imitujące właśnie robaki, jakieś stworzonka. Czy w sumie więcej miałem ryb, właśnie jak tak jesienią, zimą łowiłem na takie przynęty imitujące te rzeczy, o których wspomniałem, niż na rybki. A ogólnie lubię łowić raczkami, więc kraken leci do wody. Z tego dropshota, totema, którego używałem do dropshota, przerzuciłem się teraz na Bluebearda. Jedna z tych delikatniejszych wędek w naszej ofercie, akurat to jest wersja do 3 gramów. Bardzo miękka szczytówka, która pokaże wszystkie brania i każdego krzaczka, jak teraz było widać. Do takich lekkich właśnie przynęt tam 2-gramowa czeburaszka, czy 1,5 grama, czy gram, to jak najbardziej fajna opcja i ona też pozwala na oddawanie dosyć dalekich rzutów takimi małymi rzeczami. Dodatkowo ta biała szczytówka też pomaga w dostrzeżeniu brań. Zresztą wydaje mi się, że jak jakiś większy okoń usiądzie, to branie i tak dobrze poczuje. Bo mimo że jest zimno, to te ryby biorą raczej pewnie i często agresywnie. Wędeczka bardzo leciutka, nie męczy ręki. No i też hol takich ryb powiedzmy 25 cm, 20 na takiej wędce sprawia kupę frajdy, a jak usiądzie coś większego, jakaś, nie wiem, 40, jak się uda 30, chociaż 5, to myślę, że frajda będzie naprawdę bardzo fajna. Tutaj cieniutka plecionka 0,3 PE, czyli to jest tam 0,04 mm, z tego co dobrze pamiętam. Czyli bardzo, bardzo cienka, finezyjne łowienie.
Fluorocarbon 16 na końcu i tak jak wspomniałem, mały kraken na dwugramowej czeburaszce w tej chwili. Mimo wszystko jest tu trochę głębiej, więc te 2 gramy są jak najbardziej ok. Spróbuję takiego delikatnego jakby szuranka na razie. Gdzieś tam przy tym dnie, bez nadmiernych ruchów. Bo raczej nie ma w tej chwili w wodzie rzeczy, które jakoś bardzo intensywnie skaczą, więc też spróbuję się dopasować do tego, co te okonie mogą ewentualnie jeść. Czyli coś, co raczej gdzieś tam wolno przemieszcza się przy dnie. Próbuję przeżyć te zimne miesiące. Zmieniliśmy miejsce, gdzieś tam rzucałem bardziej na lewą stronę i tam miałem jedno czy tam dwa brania, więc przesunęliśmy się na lewo, żeby zobaczyć, czy tych ryb przypadkiem tu nie ma. Okonie zimą raczej mają to do siebie, że stoją w jednych miejscach pogrupowane, to nie jest tak, że ta ryba będzie się przemieszczać, więc po prostu trzeba je znaleźć i jak już znajdziecie, macie szansę połowić. Kim ty jesteś? Śmierdzielem. No. Takiej wielkości okoń by się przydał. Oj, chodź tu. Ale jest szczupok. Jak Houston mamy problem. Nie wsadzajcie szczupakom palcy do buzi, bo to się źle kończy. Oddaj rękawiczkę. O. To taki gniotek. Na tej miejscówce też niewiele się działo. Popróbowałem i dropshotem i jigiem. Widzieliście jednego szczupaka jakiegoś udało się wyjąć. No nie jest to, po co przyjechaliśmy. Jest na drugiej stronie jeszcze trochę miejsca, na której można było połowić, na którym można łowić, więc przeniesiemy się na drugą stronę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Najwyżej jeszcze wrócimy tutaj. No ogólnie to jest póki co bardzo słabo. Może się zmieni. Mam taką nadzieję. Te duże ryby powinny jeszcze odpalić. Powinno się udać coś złowić. Ale czy się uda? Zobaczcie sami. No mało wody. Opa.
Pału nie ma, nie?
Nie ma, nie ma. No i widzisz, tak to można jak? O. Tam był od razu, on chciał i... Widzisz. Pierwszy rzut na nowym miejscu i od razu w pierwszym opadzie. Czy to może w drugim. Taki powiedzmy już przyjemniejszy. Spokojnie, spokojnie. Taki grubasek zimowy. Na snaka, ale na czeburaszce. Branie pewne, ale mimo wszystko delikatne. No, także tutaj coś się zaczęło dziać, przynajmniej lepiej niż na poprzedniej stronie. Zobaczymy, czy jest ich tam więcej. Chciałbym jeszcze jedno branie mieć na tego jiga, żeby mieć pewność, że te ryby tam są. Bo trochę ciężko jest go prowadzić przez ten wiatr i zdecydowanie lepiej będzie mi podać tam dropshota i go utrzymać w tym miejscu. Tu mi się robi straszny balon, zaraz tą przynętę albo ściąga, albo... No jest. To ten będzie trochę lepszy. Chyba. No dobra, no to jak są, to fajnie. No, taki sam, tylko się bardziej postawił. Znowu na snaka. Więc... Dobrze, to biorę dropshot i spróbuję wam coś opowiedzieć i zrobić coś na dropshota. Dobrze, to zestaw dropshot tak jak poprzednio uzbrojony. Miejsce to samo, w którym miałem przed chwilą brania i jedziemy. Zobaczymy, czy takiegoś większego się tam wyczaruje z tego dropshota. Troszkę poprawię wędkę tylko. Z samym prowadzeniem dropshota to jest tak, że starajcie się utrzymać zawsze tą kontrolę nad ciężarkiem, żeby nie odrywać cały czas ciężarka od dna, tylko starać się pracować przynętą. Jak sobie ją podrywacie, to zawsze przed poderwaniem warto troszkę tej plecionki jakby odpuścić, żeby nie była taka napięta. Wtedy ta przynęta nieco lepiej pracuje. Bardziej naturalnie, tak to nazwijmy. Gdzieś tam się w wodzie delikatnie unosi. No i 2-3 podciągnięcia i pauza. 2-3 takie bujnięcia, nie podciągnięcia i pauza. Tak, żeby cały czas ten zestaw był w jednym miejscu. Jak się nic nie dzieje, no to podkręcamy jeden raz lub dwa razy kołowrotkiem. I znowu kilka razy ruszamy przynętą i pauza. I do skutku.
Tu mam trochę inny kolor tej przynęty, zaraz też zweryfikujemy, czy to... A nie, mi chodzi po prostu o miejsce i o to, że jest przynęta. Bo na fioletowy kolor też, jak widzicie, wziął. Ta sama historia, wielkość podobna rybki. Żeby nie być gołosłownym, fioletowy znak. O. Takie ładne pomarańczowe płetwy, zielone rybki, fajne. Jakie zimowe, wiosenne czy jesienne łowienie okoni, to tak naprawdę moim zdaniem są dwie metody łowienia, których ja najczęściej używam. Czyli klasyczna czeburaszka z przynętą, jakąkolwiek w sumie założycie, to co mogliście zauważyć, te też dała dzisiaj ryby. Z czeburaszką jest o tyle fajnie, że przynęta jest na takim jakby przegubie. Ten haczyk z wydłużonym trzonkiem bardzo fajnie animuje te przynęty i czasami troszkę łatwiej jest zagrać nią gdzieś przy dnie, delikatnie przesunąć czeburaszkę, mimo wszystko ta przynęta będzie się majtać za czeburaszką. No i przy łowieniu w zależności od głębokości, albo używamy bardzo lekkich czeburaszek, albo troszkę cięższych, tu też musicie poeksperymentować. Z reguły raczej w zimnych miesiącach, jak woda jest zimna, prowadzimy te przynęty wolniej, czyli nawet czasami na tych głębszych miejscach lepiej używać mniejszych czeburaszek, żeby jak najwolniej, jak najdelikatniej poprowadzić tą przynętę. No i haczyk dopasowujecie do przynęty. Haczyk najlepiej z długim, wydłużonym trzonkiem, czyli tak jak te nasze selektowskie haczyki. Duże oczko, które też zapewnia płynność ruchu tej przynęty. I dokładnie ten sam haczyk można wykorzystać też w drugiej metodzie, czyli w dropshocie. Co prawda no dzisiaj te ryby nie są aż tak bardzo aktywne i ciężko jest w ogóle jakąkolwiek złowić, więc ten dropshot nie pokazał tego, co powinien pokazać. Pokrótce może omówię też właśnie tą drugą metodę, czyli dropshot od samego ciężarka po sam koniec, czyli do haczyka. Jak to wszystko zbroję, bo samo prowadzenie to już mniej więcej Wam wytłumaczyłem. O co chodzi w ogóle w dropshocie? W dropshocie chodzi o to, że macie haczyk zamocowany prostopadle do żyłki, w tym wypadku do fluorokarbonu. Fluorokarbon zazwyczaj stosuję od 0,20 do 0,25 przy okoniach, to też w zależności od tego, jakiej wielkości ryby, jaka grubość przynęty, jaka wielkość przynęty. Nie ma co schodzić bardzo cienko, po prostu wtedy się plącze. Tu też w dropshocie chodzi o to, żeby jednak ta przynęta była w pewnej odległości od ciężarka, który jest na dole. Czyli macie odcinek między haczykiem a ciężarkiem osobny. I po prostu musi to dosyć fajnie zostać zaanimowane. Przy bardzo miękkim fluorokarbonie, przy bardzo cienkim może się to plątać, może ta przynęta się gdzieś zaczepić i nie pracować tak, jak powinna. I w pierwszej kolejności po przywiązaniu fluorokarbonu do plecionki przywiązujecie sobie haczyk. Do przywiązania haczyka w metodzie dropshot jest naprawdę bardzo dużo węzłów. Każdy może wybrać taki, jaki mu odpowiada. Najważniejsze jest to, żeby ten haczyk był podczas napięcia zestawu prostopadle, czyli żeby on się jakoś nie układał w pozycji takiej bardziej do dołu, czy nie wykrzywiał w drugą stronę.
To jest jeden z ważniejszych aspektów. No i później stosujecie sobie na dole ciężarki wolframowe, ołowiane, jakie macie pod ręką, jakie chcecie. Ja akurat używam wolframowych ciężarków, są one cięższe od ołowiu. Przy tej samej wielkości ciężarek wolframowy będzie zdecydowanie cięższy. Ma to związek z tym, że po prostu sam wolfram ma dużo większą gęstość niż ołów, więc wpływa to na wagę. I dzięki temu te ciężarki, zakładając powiedzmy mniejszej wielkości ciężarek, ale macie dalej dosyć pokaźną gramaturę, to też wpływa na to, że po prostu ten ciężarek nie robi aż takiego szumu pod wodą. I są dwa rodzaje ciężarków, albo tak jak ja używam takich perełek, które wiążę na stałe, albo są też takie zaciskowe. I te zaciskowe umożliwiają Wam regulację odległości od haczyka do ciężarka. Ja zazwyczaj zaczynam od powiedzmy tych 60 cm i przywiązuję jednak na stałe ten ciężarek. Później w miarę tego, co się dzieje nad wodą, jeżeli na przykład te ryby nie do końca reagują, albo reagują, a coś im trzeba zmienić, skracam ten dystans, bądź przedłużam, jeżeli trzeba go przedłużyć, po prostu dowiązuję tutaj do fluorokarbonu, choć bardzo rzadko zdarza mi się, żebym musiał przedłużać. Stąd też raczej nie używam ciężarków zaciskowych. Jak już macie długość powiedzmy tych 60 cm i te ryby biorą, to raczej będą brały i nie trzeba będzie im przedłużać tego. Przynęty na haczyk zakładacie praktycznie każdą, którą chcecie. Od jaskółek przez właśnie jakieś takie snaki, czyli przynęty z takim małym, delikatnym ogonkiem, z żebrowanym korpusem. Możecie też zakładać twistery, zwykłe reapery, czy wszelkiego rodzaju przynęty, raczki, robaczki, kreatury. Dosłownie wszystko, to jest pełna dowolność. Co więcej o dropshocie? No tak naprawdę więcej się nie da powiedzieć, jest to bardzo prosty zestaw. Tak naprawdę dwa elementy, ciężarek i haczyk. Przynęta, no to oczywistość. I łowienie. Zalety dropshota, prowadzenie przynęty przede wszystkim bardziej statycznie, bardziej spokojnie, dłużej ta przynęta jest w jednym miejscu i czasami jak te ryby właśnie szczególnie jesienią, zimą i wiosną są mniej aktywne. Dropshot jest bardzo skuteczny. Na pewno dłużej obławiacie miejscówki, więc ciężej jest znaleźć te miejsca, w których te okonie się grupują, dlatego warto wtedy mieć albo ze sobą dwa zestawy, albo wiedzieć, gdzie się grupują i tym zestawem z czeburaszką obławiacie sobie po prostu w poszukiwaniu okoni, a już skutecznie miejscowo odławiacie wtedy dropshotem. Taka reguła, takie moje powiedzmy przemyślenia co do łowienia wiosenno-zimowo-jesiennego okoni. Ale mocne branie. Tylko nie mogę GoPro włączyć. Dobra, włączyłem. No to jest okoń na pewno, wiesz? No i fajny. Taki przyjemniaczek.
Oh. Zły, ale zgryziony jest strasznie. <laughs> Zażar na dropshota w końcu. Długo, długo w jednym miejscu i puknął, tak jak powinien puknąć. Mocno, pewnie. Przynęta jest bardzo głęboko, ja sobie odłożę wędkę. Ładnie wyszedł. Sesja zrobiona, rybka bardzo ładna. Teraz zwracamy wolność do domu. Pływa. To pomarańczowe płetewki się tak odznaczają na dnie, jak odpływa. Fajnie, fajnie. Robi się ciemno i coraz bardziej zimno. Myślę, że to ostatni rzut i trzeba będzie się zawijać. Jeszcze nie kończę, bo każdy rzut na dropshocie to trochę zajmuje i daje szansę na złowienie jeszcze jednej ryby. Także może to będzie ten rzut, gdzie usiądzie jakiś czterdziestaczek. No to jest tu blisko. No, także końcówka prowadzenia i też końcówka dnia. Myślę, że wypadałoby już to zakończyć, bo tak jak wspomniałem, robi się już naprawdę chłodno i przy okazji też ciemnawo. Także widzieliście, jak łowić dropshotem, jak łowić klasycznym jigiem, czy tam czeburaszką. Myślę, że mimo wszystko te 4 rybki, 4 okonie i szczupaczek z przypadku to dosyć dobry wynik, jak na takie zimowo-jesienne łowienie, w sumie zimowe. Ja jestem zadowolony, ładna ryba na koniec na dropshota. Myślę, że też taka ciekawsza odskocznia pomiędzy pstrągami, które myślę, że na pewno zaraz powtórzymy, bo też ten sezon pstrągowy się zaczyna rozkręcać. Ale żeby nie było za nudno i były same pstrągi, to też wybraliśmy się dlatego dzisiaj na te okonie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Standardowo, jak macie jakiekolwiek pytania, sekcja komentarzy jest dla Was. Subskrypcja będzie mile widziana i do zobaczyska w następnych filmach.